Bardzo dobrym pomysłem.
Ja chcę powiedzieć o tym, co nas czeka.
Putina wgniecie.
Pierdalać.
Dzień dobry, witam Was serdecznie. Długo zbierałem się do nagrania tego materiału, ponieważ temat jest obecnie bardzo grzany. Internet aż kipi. Bardzo dużo się o tym mówi, a mianowicie o powodzi. O powodzi, o jej skutkach, o tym, że można było temu zapobiec albo nie można było, w jakim stopniu i tak dalej. W sieci pojawia się bardzo dużo materiałów. Ja pokażę tylko nieliczne na zasadzie bardzo wybiórczo, tak, bo jeżeli ktoś chce, to z pewnością sobie wykopie, bo tak jak mówię, internet kipi i jest to bardzo grzany teraz, bardzo grzany temat. Natomiast chciałem się ja osobiście odnieść do tego tematu, bo wydaje mi się, że przewalanie się, przerzucanie się i obwinianie nawzajem jednej ekipy i drugiej, takie zachowania możemy obecnie śledzić gdzieś tam po Platformie X, po różnych mediach społecznościowych między obecną władzą, poprzednią władzą, obecną dyrekcją Wód Polskich, zarządem, byłą dyrekcją i zarządem Wód Polskich i tak dalej. Część ludzi próbuje też winę zrzucić na mieszkańców, bo to tak naprawdę oni troszeczkę w pewnym okresie czasu buntowali się, robili pikiety i nie chcieli budowy większej ilości zapór i zbiorników retencyjnych. Natomiast ja jakby nie chcę kopać leżącego. Ja nie mam na celu wskazywania tych ludzi, mieszkańców Kotliny Kłodzkiej jako winnych tym wydarzeniom, tak? Po pierwsze, z naturą ciężko wygrać, bo jest to bardzo nieprzewidywalne, mimo że mamy prognozy i jesteśmy w dużej mierze jesteśmy w stanie przewidzieć, co się wydarzy, ale tak do końca nikt tego nie wie, prawda? Jak widzieliśmy zdjęcia i nagrania, czy w internecie, czy w telewizji Z tej potęgi, tej mocy wody płynącej, wylewającej się poza wały, poza zapory, która zabierała ze sobą wszystko, łącznie z samochodami. Nie będę Państwu opisywał, bo wszyscy to widzieli. No jest to obraz, którego no i doświadczenie przede wszystkim, którego nie życzę nikomu. Przy okazji chwała i szacunek dla tych wszystkich, którzy pomagali i pomagają nadal. Dla tych, którzy i chronili przed wielką wodą, przed falą, układali wzmocnienia z worków z piaskiem i tak dalej, pomagali. Jak i dla tych, którzy teraz sprzątają po tym całym przejściu tej wielkiej wody. Naprawdę ukłony i szacunek dla Was, bo robicie kawał dobrej roboty. W przeciwieństwie do włodarzy, którzy i polityków, którzy jeżdżą, pokazują się na konferencjach i tyle, i wyjeżdżają, a mają najwięcej do powiedzenia. Także naprawdę jeszcze raz szacun i dziękuję, bo to wielka rzecz, którą robicie. Natomiast <clears throat> o czym chciałem powiedzieć tak naprawdę? Przerzucając się i obwiniając nawzajem,
Lekceważyć absolutnie tych uwag, które trafiały do
można, oczywiście. Tylko jaki jest tego skutek?
Daca, jestem prezesem Wód Polskich.
Czy ktoś poniesie odpowiedzialność?
Powiedzieć, że to ja
Czy urzędnik jeden z drugim czy z trzecim poniesie odpowiedzialność za błędne bądź nietrafione decyzje? Czy coś takiego nastąpi? Czy tylko pogrzeją przez jakiś czas w internecie czy w telewizji <clears throat> sprawę powodzi? Pewnie przez dłuższy czas, bo z tymi skutkami jakiś okres dłuższy będziemy walczyć. No jest co odbudowywać, tak? Ale to tylko będzie przerzucanie się odpowiedzialnością. Ale czy ktoś poniesie konsekwencje tego, tak? Oprócz nas, Polaków, wszystkich, którzy poniesiemy koszty tej powiedzmy, w cudzysłowie, tych zaniedbań. Bo to taka cała kaskada zaniedbań tak naprawdę, począwszy od tych zbiorników, które miały powstać, nie powstały, aż po okres, <clears throat> w którym w odpowiednim czasie, zaraz przed tymi deszczami, w odpowiednim czasie nie zrzucono wody ze zbiorników retencyjnych odpowiednio wcześnie. No, jest kaskada tych błędów, to one sumarycznie doprowadziły do tego, że ta fala była jaka była, a być może mogła być mniejsza, nie wiem, o 3 cm, 5, 10, być może skutki tych zalań, podtopień, skutki przejścia tej fali byłyby mniejsze. To jest takie gdybanie, ja wiem, ale nie można tego wykluczyć, tak? Że gdyby odpowiednio wcześnie podjęto pewne działania, to jakby skutki tej powodzi, a co za tym idzie i koszty odbudowy byłyby mniejsze. Jak przerzucamy się odpowiedzialnością.
I czy ktoś wyciągnie wnioski na przyszłość i czy będzie lepiej? Ja nie wiem. Bo wydaje się, że Polak mądry po szkodzie, takie przysłowie, a tu już któraś z kolei szkoda związana z powodzią i nie wiem, czy jest lepiej. Czy my naprawdę nie potrafimy wyciągać wniosków? Dziękuję serdecznie za uwagę. To tyle z mojej strony. Oczywiście zapraszam do dyskusji w komentarzach w tym temacie. Oczywiście zapraszam do subskrypcji i dziękuję wszystkim, którzy do tej pory zasubskrybowali mój kanał, za wszystkie łapki w górę i zapraszam na kolejny odcinek. Dziękuję bardzo.